Daj spokój. Udina właśnie przedstawia Radzie dowody Quarianki.
Eden Prime był ważnym zwycięstwem. Nadajnik przybliżył nas o krok do odnalezienia kanału.
I o krok bliżej do powrotu żniwiarzy.
Chcieliście dowodu? Oto on.
Dowody są niezbite, ambasadorze. Saren zostanie pozbawiony statusu widma i uczynimy co w naszej mocy, by odpowiedział za swoje zbrodnie.
Poznaję drugi głos. Osobę, która mówi do Sarena. To matka Benezja.
Kim ona jest?
Matki to potężne asari, które wkroczyły w ostatni etap swojego życia. Służą mojemu ludowi jako mentorzy i przewodnicy. Ich wiedza jest bezcenna. Matka Benezja jest potężną biotyczką. Ma wielu zwolenników. Będzie znaczącym sprzymierzeńcem Sarena.
Bardziej interesują mnie żniwiarze. Co o nich wiemy?
Tylko to, co wyciągnięto z rdzeni pamięci getów. Żniwiarze byli starożytną rasą maszyn, która unicestwiła Protean. Później zniknęli.
Gety wierzą, że żniwiarze są bogami, a Saren jest prorokiem wieszczącym ich przybycie.
Uważamy, że kanał jest kluczem do ich powrotu. Saren go szuka i dlatego właśnie zaatakował Eden Prime.
Czy my w ogóle wiemy, czym jest ten kanał?
Saren wierzy, że może sprowadzić żniwiarzy. To wystarczająco zła informacja.
Posłuchajcie własnych słów. Saren chce sprowadzić maszyny, które zniszczyły życie w galaktyce? To niemożliwe. Gdzie udali się żniwiarze? Dlaczego zniknęli? Dlaczego nie ma nawet śladu ich istnienia? Gdyby istnieli naprawdę, znaleźlibyśmy coś.
Próbowałem ostrzec was przed Sarenem. Nie chcieliście mnie słuchać. Nie powtarzajcie tego błędu.
To nie tak. Udowodniliście, że Saren zdradził Radę. Zgadzamy się, że wykorzystuje gety do odnalezienia kanału. Nie wiemy jednak po co.
Żniwiarze to mit, komandorze. Kłamstwo, pod którym Saren kryje prawdziwe cele. Legenda, którą wykorzystuje, by nagiąć gety do swej woli.
50 tysięcy lat temu żniwiarze zniszczyli całą galaktyczną cywilizację. Jeśli Saren odnajdzie kanał, wszystko się powtórzy.
Saren jest zbuntowanym agentem, który salwuje się ucieczką. Nie posiada już statusu widma. Rada pozbawiła go pozycji.
To nie wystarczy. Wiecie, że ukrywa się w trawersie. Wyślijcie tam flotę.
Flota nie wytropi jednej osoby.
Flota Cytadeli mogłaby zabezpieczyć cały rejon. Powstrzymać gety.
Mogłaby też wywołać wojnę z systemami Terminusa. Nie damy się wciągnąć w galaktyczny konflikt z powodu kilkudziesięciu ludzkich kolonii.
Ja mogę pokonać Sarena.
Komandor ma rację. Istnieje sposób na powstrzymanie Sarena bez angażowania armii.
Nie! Za wcześnie! Ludzkość nie jest gotowa na odpowiedzialność, która łączy się ze wstąpieniem do widm.
To Turianin zdradził Radę. Do ujawnienia tego faktu doprowadził człowiek. Zasłużyłem na to.
Komandor Shepard, wystąp. Komandor Shepard, decyzją Rady nadajemy wam wszelką władzę i przywileje Wydziału Wywiadu i Działań Militarno-Obronnych Cytadeli.
Widma nie są szkoleni, lecz wybierani. Są zahartowani w ogniu walki. To ci, których czyny wyrastają ponad przeciętność.
Widma stanowią pewien symbol. Są ucieleśnieniem odwagi, determinacji i samodzielności. Są prawą ręką Rady, narzędziem naszej woli.
Na widmach spoczywa wielki ciężar. Są obrońcami pokoju w galaktyce. Pierwszą i ostatnią linią naszej obrony.
Jesteście pierwszym człowiekiem wśród widm, komandorze. To wielki zaszczyt dla was i dla całej waszej rasy.
To dla mnie zaszczyt.
Wysyłamy was do trawersu za Sarenem. Macie prawo użyć wszelkich dostępnych środków w celu jego ujęcia lub likwidacji.
Macie jakiś pomysł, gdzie go znaleźć?
Wszystkie istotne dane przekażemy ambasadorowi Udinie.
Spotkanie Rady zostaje zakończone.
Gratulacje, komandorze.
Przed nami mnóstwo pracy, Shepard. Będziecie potrzebować statku, załogi i zaopatrzenia.
Teraz wszyscy dostaniecie specjalny sprzęt i przejdziecie szkolenie. Powinniście udać się do Akademii SOC i porozmawiać tam z oficerem zajmującym się widmami.
Anderson, chodź ze mną. Przyda się pana pomoc.
Myślałam, że ambasador będzie bardziej wylewny. Nawet ci nie podziękował.
Czego spodziewałaś się po polityku? Chodźmy.
Tuż za tobą, Shepard.
Co? O, nie, ja nie. Nieważne.
Tak. Czy jest coś, czym mogę służyć?
Dlaczego jest pan tak zainteresowany opiekunami?
Opiekunowie? Nie interesują mnie
Nie marnuj naszego czasu. Kłamiesz, salarianinie.
Ja nie jestem pewien, czy powinienem o tym rozmawiać.
Proszę powiedzieć, czym się pan zajmuje. Nie chcę przeszkadzać.
Dobrze. Myślę, że mogę być szczery. Używam małego skanera, by zebrać odczyty opiekunów. Jak dotąd z mizernym rezultatem. Trudno jest do nich podejść.
Po co ta cała konspiracja?
Ponieważ nie powinno się przeszkadzać opiekunom. Nie sądzę, by skanowanie im przeszkadzało, ale władze mogą się nie zgodzić. Chciałbym dokończyć pracę bez przeszkód, ale to chyba niemożliwe.
Mogę panu pomóc. Nie boję się władz.
Nawet nie wiem, kim jesteś.
Nazywam się Shepard. Jestem z Biura Wywiadu i Działań Militarno-Obronnych.
Widmo? Nie śmiem was zatrzymywać. Będziecie potrzebować tego skanera, który wymyśliłem. Proszę go uruchomić przy opiekunie. Zebrane dane zostaną automatycznie wgrane do bazy danych. Otrzymacie kilka kredytów za każdy skan.
Co pan zrobi z danymi po otrzymaniu skanów?
Postaram się dowiedzieć o nich jak najwięcej. Widzimy, jak pracują, a równocześnie tak mało o nich wiemy. Sam jestem naukowcem. Chcę się dowiedzieć, co nimi kieruje.
W takim razie ja się zbieram.
Dobrze, ja również mam dużo pracy. Na razie, powodzenia w robieniu skanów.
Z powodu ostatnich ataków na Eden Prime wielu inwestorów kolonii wycofuje swoje poparcie finansowe dla rozwoju projektów na tej planecie. Rzecznicy rozwoju ludzkiej kolonizacji tłumaczą, że Eden Prime to odosobniony przypadek, jednak ilość rekrutowanych kolonistów drastycznie zmalała. Wstrzymano wiele projektów kolonizacyjnych. Inwestorzy chcą najpierw mieć pewność, że ludzkie placówki są odpowiednio chronione.
Mam ważną informację, Shepard. Kapitan Anderson rezygnuje ze stanowiska oficera dowodzącego Normandią. Statek należy do ciebie.
Jest szybki i cichy. Znacie załogę, a ona was. To doskonały statek dla widma. Dbajcie o niego, komandorze.
Będę na niego uważać, sir.
Wiem, że tak będzie, komandorze.
Chcę znać prawdę. Dlaczego pan ustępuje, sir?
Potrzebujecie własnego statku. A że widmo nie może odpowiadać przed nikim oprócz Rady, nadszedł czas, żebym ustąpił.
Bądźcie ze mną szczerzy, kapitanie. Jesteście mi to winni.
20 lat temu byłem w takim samym położeniu, Shepard. Rozważano moją kandydaturę na widmo.
Dlaczego nawet o tym nie wspomnieliście?
A jak do cholery miałem to powiedzieć? Mogłem być widmem, ale schrzaniłem? Zawiodłem, więc nie ma się czym chwalić. Później mogę opowiedzieć wam całą historię. Teraz powiem tyle, że wysłano mnie na misję razem z Sarenem, a on dopilnował, żeby Rada odrzuciła moją kandydaturę. Miałem swoją szansę, Shepard. Było, minęło. Teraz wy możecie nadrobić moje błędy.
Nie zawiodę was, sir.
Saren zniknął. Nawet nie próbujcie go odnaleźć. Wiemy jednak, czego poszukuje. Kanału. Kazał swoim getom przeczesać trawers w poszukiwaniu śladów.
Dostaliśmy raporty o getach w systemie Feros, zanim straciliśmy kontakt z tamtejszą kolonią. Ich obecność odnotowano także w okolicy Noverii.
Dowiedzcie się, czego Saren szukał na Feros i Noverii. Być może uda wam się znaleźć kanał, zanim Saren to zrobi.
Prawdziwym zagrożeniem są żniwiarze.
W tej sprawie zgadzam się z Radą, Shepard. Nie mam pewności, czy w ogóle istnieją.
Lecz jeśli istnieją, kanał jest kluczem do umożliwienia im powrotu. Powstrzymując Sarena przed znalezieniem kanału, zatrzymamy też powrót żniwiarzy.
Powstrzymam go.
Mamy jeszcze jeden trop. Matka Benezja z nagrania Sarena. Ma córkę, uczoną, specjalistkę od protean. Nie wiemy, czy jest w to zamieszana, ale może warto jej poszukać. Sprawdzić, co wie. Nazywa się Liara. Doktor Liara T'Soni. Podobno bada teraz wykopaliska archeologiczne na jednej z planet w Artemis Tau.
Powinniśmy wyruszyć na gromadę Artemis Tau.
To już wasza decyzja, komandorze. Jesteście teraz widmem. Nie odpowiadacie przed nami.
Pamiętajcie, od was zależy obecnie los ludzkości. Jeśli coś schrzanicie, ja za was oberwę.
Postaram się nie sprawić kłopotów.
Miło mi to słyszeć, komandorze. Pamiętajcie tylko, byliście człowiekiem, zanim zostaliście widmem. Mam teraz spotkanie. Kapitan Anderson odpowie na wasze ewentualne pytania.
Tak, komandorze?
Wszystko w porządku?
Szczerze? Nie tak wyobrażałem sobie koniec mojej kariery. Papierkowa robota doprowadza mnie do pasji. Ale jeśli ktoś może powstrzymać Sarena, to właśnie wy, komandorze. Wierzę w was, Shepard. Jeśli schodząc z drogi mogę wam pomóc, to niech i tak będzie.
Co stało się 20 lat temu z panem i Sarenem?
Minęło już niemal 20 lat. Ambasador Goyle była naszym reprezentantem na Cytadeli. Też chciała wprowadzić w szeregi widm człowieka. Wybrała mnie. Rada wysłała Sarena, by miał na mnie oko i ocenił moje wyniki. Tak samo jak wam przydzielono Nilusa.
Dlaczego nie byliście ze mną szczerzy, kapitanie?
Nie jestem dumny z tego, co zaszło. Miałem szansę zostać pierwszym człowiekiem widmem i zawiodłem. Saren tego dopilnował.
Chyba zasługuję, żeby usłyszeć całą historię.
Zdobyliśmy informację o zbuntowanym naukowcu opłacanym przez batariańskich separatystów. Próbował założyć na pograniczu placówkę opracowującą nielegalną technologię SI. Wywiad Przymierza zrobił swoje. Ale Rada chciała, żeby wzięło w tym udział widmo. Zgodziliśmy się. Przydzielono mnie, żebym pomógł Sarenowi w śledztwie. Znaleźliśmy tego naukowca w rafinerii na Kamali. Ukrył się gdzieś w środku, chroniony przez batariańskich najemników. Plan był prosty. Zakraść się do fabryki, schwytać naukowca i wymknąć się z powrotem. Szybko, cicho, przy minimalnym rozlewie krwi.
Sprawy nie potoczyły się zgodnie z planem, prawda?
Rozdzieliliśmy się z Sarenem, żeby mieć lepsze pole działania. I gdzieś tak w połowie misji, w centrum rafinerii nastąpił potężny wybuch. Oficjalna wersja brzmi wypadek. Myślę jednak, że Saren celowo zdetonował ładunek, żeby odciągnąć strażników.
Ile było ofiar?
Eksplozja rozerwała rafinerię na strzępy. Cały teren stanął w płomieniach. Dym z płonących chemikaliów wydostał się do atmosfery. Nikt wewnątrz nie przeżył. W pobliżu znajdował się obóz dla pracowników i ich rodzin. Pożary i toksyczne opady uśmierciły łącznie ponad 500 osób, głównie cywilów. Sarena to nie obchodziło. Wyeliminował cel i wykonał misję, a winę zwalono na mnie. To przekreśliło moje szanse na zostanie widmem.
To Saren spowodował eksplozję. Jak was w to wrobiono?
W swoim raporcie Saren oskarżył mnie o zniszczenie jego przykrywki. Twierdził, że atak strażników to moja wina. I dlatego wszystko skończyło się masakrą. Raport Sarena wystarczył, żeby Rada uniemożliwiła mi zostanie pierwszym ludzkim widmem.
Dlaczego pozwoliliście, żeby uszło mu to na sucho?
A myślicie, że kogo słuchała Rada? Swojego najlepszego agenta czy jakiegoś człowieka? Od początku miałem złe przeczucia. Powinienem bardziej na niego uważać. Może zatrzymałbym go, zanim sprawy wymknęły się spod kontroli.
Nie obwiniaj się za to, kapitanie.
Nie winię. Wiem, że Saren za to odpowiada. Podejrzewam, że szukał wymówki, żeby wysadzić rafinerię. Atak strażników był mu na rękę. Może po prostu lubi przemoc. A może szukał sposobu, żeby ludzie nie dostali się do widm. Niestety udało mu się.
Jedyna rzecz, na której mi zależy, to powstrzymać Sarena.
Macie rację, komandorze. Nie ma co rozpamiętywać.
Chcę znać prawdę o Sarenie i panu. Proszę opowiedzieć o misji, na której byliście razem 20 lat temu.
Zdobyliśmy informację o zbuntowanym naukowcu opłacanym przez batariańskich separatystów. Próbował założyć na pograniczu placówkę opracowującą nielegalną technologię SI. Wywiad... Plan był prosty.
Jedyna rzecz, na której...
Macie rację, komandorze. Nie ma co rozpamiętywać.
Wiecie coś jeszcze na temat naszej kolonii na Feros?
Cała planeta była kiedyś ogromnym miastem Protean. Obecnie to głównie ruiny, ale niektóre budowle się zachowały. Koloniści próbowali wykorzystać to, co zostało po Proteanach. Straciliśmy z Feros kontakt po ataku getów.
Co wiecie na temat gromady Artemis Tau?
Niewiele. Nigdy tam nie byłem. Garstka systemów z kilkoma małymi, niezbadanymi światami. Żadnych prawdziwych kolonii. Znalezienie tam doktor T'Soni może nie być łatwe. Radzę szukać świata z ruinami Protean.
Co może mi pan powiedzieć o Noverii?
Noveria oznacza kłopoty. Zresztą zawsze oznaczała. Cała planeta to jedno wielkie, nielegalne laboratorium dla bogatych korporacji. Uważajcie tam na siebie, Shepard. Widma to chyba jedyna forma władzy związana z Cytadelą, którą na Noverii jeszcze szanują. Ale nie oczekujcie kwiatów na powitanie.
Muszę już iść.
Poczekam tutaj. Przyjdźcie, jakbyście czegoś potrzebowali.
We wczesnych latach 60. XX, kiedy Asari w galaktyce istnieje Feros, Noveria to.